W dzisiejszym filmie pokażę Wam, w jak piękny sposób można udekorować dynię. Witam Was na kanale Domowe Pasje Anki i zapraszam na bardzo jesienny odcinek z dyniami. I mam tutaj przeróżne dynie, kolorystycznie po prostu i białe, i jasne pomarańcz, pomarańczowe, lekko takie zielono-szare, więc dzisiaj nie od strony kulinarnej, ale tylko i wyłącznie od strony dekoracyjnej. Zajmiemy się też kwiatami. Mam tutaj przepiękne astry. Była dzisiaj moja pani na bazarku i miała przepiękny bukiet kwiatów. Zobaczcie ten. I mam od razu dla Was zadanie. Dajcie znać w komentarzu, jak największą ilość kwiatów, których użyłam dzisiaj do dekoracji. Powiedziałam już, że dostałam przepiękne astry, mam i wrzosy, ale co jeszcze tutaj pojawiło się w bukiecie? Zobaczymy, kto z Was wymieni największą ilość kwiatów. Także zobaczymy. Sama jestem ciekawa Waszych odpowiedzi. I tutaj w tym bukiecie też przepiękne trawy są. Zobaczcie, one są tak delikatne jak mgiełka. I te trawy, które tutaj będzie widać jeszcze, one są takie delikatne, zielone. Słuchajcie, one rosną nad Wisłą. Ja widziałam tak samo te właśnie trawki, więc muszę po nie pojechać. Nasze dekoracje rozpoczniemy od wrzosów i pokażę Wam sposób, który ja bardzo lubię. Mam tutaj ten cieniutki drucik i obwiązuję sobie dookoła ogonka. Słuchajcie, i do tej dekoracji zawsze wybieram taką dynię, która ma bardzo mocno zaznaczone te wnęki, wypukłości, więc to jest ważne, bo wtedy ta dekoracja wygląda najładniej. Mamy też dynie takie okrągłe, które nie mają tak mocno tak zaznaczonej tej faktury swojej, więc do tej dekoracji, gdy będziemy uzupełniać te wyżłobienia, to naprawdę taka dynia jest najładniejsza. Uwielbiam białe dynie, naprawdę uwielbiam i świeczniki z dyni, ale najbardziej lubię dekorować dynie kwiatami. Pierwszy sposób to wrzosy i zobaczcie, że ja cały czas trzymam ten drucik napięty. Nie trzymam go tak mocno, żeby mi tutaj wszystko popękało, bo tak naprawdę to wszystko jest robione na jednym druciku, ja go nie wiążę. Każdy wrzos tutaj przymocowany jest na jednej nitce, jak to się mówi, na jednym druciku. I naprawdę jest to bardzo efektowna dekoracja, bardzo łatwa tak naprawdę, bo ja tylko wymierzam sobie, jaką długość tego wrzosu zostawić i czasami obcinam od góry, gdy mam za bardzo taki zwężający się ku górze Więc to już czy obetniemy od dołu, od góry, naprawdę nie ma znaczenia, bo ja mam wrzos, który jest bardzo taki nierówny, jest gruby u podstawy i się bardzo zwęża ku górze, ale wrzosy są też przepiękne, równe, więc tutaj nie ma znaczenia, jakie wrzosy weźmiecie. Do białej dyni pięknie wyglądałyby też te zielone wrzosy, które ostatnio użyłam w stroiku na grób, pamiętam. Przepiękna zieleń i do białej dyni zielone dodatki też wyglądałyby cudownie, więc możecie zrobić jak chcecie. Ucieszę się, jak napiszecie mi, że też wykorzystujecie kwiaty do dekoracji dyni, że zrobicie takie dekoracje, bo wygląda to naprawdę przepięknie. Teraz do mnie każdy, kto wchodzi, to jest wielkie wow, bo naprawdę robi to wrażenie, gdy mamy tak udekorowane dynie. Zachęcam Was do takich kwiatowych dekoracji. Jeżeli macie ogródki, macie jeszcze swoje kwiaty, to już w ogóle cudownie. Naprawdę bardzo lubię w ten sposób dekorowane dynie. Jestem bardzo ciekawa, jakie kolory dyni lubicie do dekoracji, bo dynie przepięknie wyglądają, szczególnie te małe i mamy ich bardzo dużo do wyboru, do koloru. I ciekawa jestem, jakie są Wasze ulubione takie dynie do przeróżnych aranżacji jesiennych, do dekoracji, bo takie dynie naprawdę przepięknie ustawione na paterze z jakimiś jesiennymi kwiatami, czy w koszach, w donicach, naprawdę dynie wyglądają przepięknie. Więc tutaj też można wykończyć taką dynię, zobaczcie, i wrzosem, i lampkami. To naprawdę można stworzyć takie cuda małe jesienne i które są naprawdę bardzo proste, bo zobaczcie, że to nie jest skomplikowana dekoracja i gwarantuję Wam, że każdy z Was byłby w stanie taką dekorację zrobić, bo nie problemem jest naprawdę trzymać taki napięty drucik. Jeżeli będziecie to robić, taką dekorację, dajcie mi znać, czy mieliście jakieś kłopoty i trudności z tym. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie gładko, bo to jest naprawdę bardzo prosty sposób. Takie wrzosy można też do dyni przykleić, ale bardzo często ten klej nam wystaje, nie przykleja nam się tak ładnie. Ja pokazywałam Wam ostatnio w inspiracjach, że jeżeli przyklejamy rośliny do dyni, to tylko i wyłącznie na klej Wikol i wtedy przyklejamy kwiaty już ususzone, płaskie, te, które sobie wkładamy między kartki w książkę i mamy ładnie ususzone i wtedy to ma sens. Wrzos nie przyklei nam się tak ładnie, za bardzo odstaje, a na gorący klej to wtedy za bardzo ten klej nam wystaje i bez sensu jest niszczyć taką dynię. A na druciku możemy wszystko sobie zmienić, jak nam się znudzi, zrobić inną dekorację. Także naprawdę zachęcam Was do wykorzystania takich drucików. I tak jak mówię, jeżeli nie macie takich drutów u siebie, idźcie do sklepu ogrodniczego i powiedzcie, że chcecie takie druciki mieć u siebie.
Widziałam, że w Mrówce też są takie cieniusieńkie. Nie wiem, jakie sklepy macie, ale może jest i w Leroy, w Castoramie, w przeróżnych sklepach ogrodniczych. Także naprawdę pytajcie, mówcie, żeby Wam przywieźli, to Wam przywiozą, bo to jest żaden problem. Także zobaczcie, tutaj jeszcze sobie zamiast takiej łodyżki wrzucę wrzos, przytnę go trochę, żeby nie był aż tak bardzo odstający. I naprawdę dekorację mamy zrobioną, bardzo efektowna, bardzo dekoracyjna, rzucająca się w oczy i naprawdę wygląda pięknie. Ja czasami naprawdę wierzcie mi, że dekoracje piękniej wyglądają na żywo niż na filmie. Więc zróbcie takie dynie, to sami się przekonacie. Tutaj mam kolejną dynię. Bardzo lubię, to jest taka przygaszony pomarańczowy kolor i bardzo lubię ten odcień. Pięknie wygląda i z białymi kwiatami, z bielą, z zielenią, ale dzisiaj skupiamy się na takim różu mocnym i robimy w takim naprawdę jesiennym odcieniu różowym. Zobaczcie, teraz wykorzystam astry. Podstawkę do świecy z takim szpikulcem kupiłam w Tedim. W okresie takim świątecznym one teraz też w zasadzie powinny być w sklepie. Więc jeżeli macie gdzieś obok siebie, to zobaczcie, bo naprawdę świetne są te szpikulce i do adwentowych wianków będziemy robić też adwentowe dekoracje, więc naprawdę takie szpikulce i na grube świece, i na cieńsze są rewelacyjne. I sobie nakuwam mocno. Słuchajcie, zgubiłam gdzieś bardzo taki mocny szpikulec do robienia dziur w dyni, bo mam taki jeden i nie mogę go w ogóle znaleźć, ale ja wykorzystałam, słuchajcie, patyczek do sushi. Idealnie robi dziury, one są na tyle szerokie, że te kwiaty pięknie wchodzą, nie wypadają, więc wszystko jest ładnie ścisło. I zobaczcie, tutaj dookoła tej świecy, bo świeca będzie na środku. Oczywiście nie wbijam ją w ogonek, tylko obok troszeczkę, więc trzeba później tymi kwiatami zachować taką symetrię i później będę jeszcze wbijać kwiaty. Bardzo lubię też w ten sposób udekorować całą dynię. Naprawdę wtedy możemy kupić taką pomarańczową dynię albo po prostu najtańszą. Ja te dynie tak w ogóle kupiłam w Biedronce i one kosztowały chyba 6,99 za kilogram, więc cena bardzo dobra i wydaje mi się, że jakąkolwiek dynię byście nie kupili, z jakiej dekoracji byście nie skorzystali, fajnie jest kupić sobie 3 różnej wielkości dynie i wtedy naprawdę można je przepięknie zaaranżować. Tutaj mamy różowe kolory, ale tak jak mówiłam, możecie też wykorzystać, ja mam astry, ale możecie wykorzystać też i chryzantemy i wtedy chryzantemy przepięknie wyglądają, gdy są w całej dyni powbijane dookoła po prostu wszędzie, że nie ma pustego miejsca. Wtedy mamy naprawdę przepiękną kulę kwiatów. Wygląda to niezwykle dekoracyjnie. Teraz już coraz więcej pojawia nam się też tych chryzantem w donicach i o takich właśnie drobnych chryzantemach mówię, że wtedy fajnie wyglądają właśnie w takiej dyni. Więc można zrobić nawet, no już najpiękniej by wyglądały trzy dynie różnej wielkości, całe w kwiatach. Naprawdę efekt wow, tak samo. I zobaczcie, tutaj już sobie dziurkuję, dokładam sobie kwiaty, żeby to mi się elegancko tak zmniejszało. To sobie wyobraźcie, jak tutaj już widać pięknie przyłożone te kwiaty, jak musi wyglądać cała kula. Naprawdę, o tutaj sobie zamienię, bo mam większy kwiat, więc większy dam wyżej, mniejszy tutaj, żeby mi się to wszystko ładnie zmniejszało. I zobaczcie, mamy dekorację gotową. Jest to kolejna dynia ze świecznikiem, ze świecą, więc jest niezwykle też dekoracyjna, wygląda cudnie. Teraz zajmiemy się tą dużą, zieloną, taką szarą dynią. Uwielbiam te dynie, uwielbiam ten kolor, szczególnie z bielą, wygląda niesamowicie, ale ta przygaszona pomarańcz też pięknie się komponuje, więc to są takie moje ulubione dynie. Także piszcie, jakie są Wasze kolory, bo zobaczcie, jak ona ślicznie wygląda. Cudnie wygląda z białymi wrzosami, bardzo mi się podoba. Tak samo jak i te białe dynie, tak? Więc tutaj mamy kompozycję, która jest bardzo elegancka, bardzo taka gustowna w bieli i w takiej przygaszonej zieleni z delikatną szarością. Tutaj trzeba opróżnić cały środek, tak żeby wstawić sobie później słoik z wodą i będziemy robić bukiet. Przepiękny ten bukiet kupiłam. Tutaj jeszcze wcześniej ja ten łepek zaznaczyłam sobie skalpelem. Kupiłam skalpel w sklepie papierniczym do cięcia przeróżnego i bardzo często korzystam do wycinania kory czy dyni. Naprawdę taki skalpel jest świetny. Później wycięłam to wszystko nożem, oczywiście dłuższym, ale tak, żeby sobie zaznaczyć, ponacinać, to naprawdę skalpel jest świetny, bo bardzo łatwo i lekko to idzie.
I zobaczcie, mamy już tutaj wodę w słoiku. Nie musimy tutaj wazonu wstawiać. Macie słoik, wstawcie, tego i tak nie będzie widać. I ja za chwileczkę kamerę oddalę, żebyście lepiej widzieli. I w kwiaty wstawiam i dłuższe, i krótsze, tak żeby w ogóle nie było widać tego słoika. A kwiaty, które na przykład można, bo tutaj mam też takie kwiaty, które pięknie się zasuszają i te kwiaty nie będę wkładać do tego naszego słoika z wodą, do naszego wazonu, tylko obok. Więc pomiędzy szkło a dynię tam wkładam te kwiaty, które pięknie schną i nie potrzebują już tak naprawdę wody, bo zasychają i bardzo dobrze się trzymają. I tutaj mam kilka takich kwiatów, więc dajcie znać w komentarzu, jakie kwiaty wykorzystałam do tego bukietu. Jestem bardzo ciekawa, kto z Was wypisze największą ilość kwiatów. Może ktoś z Was trafi we wszystkie i będziemy później patrzeć, bo na pewno wiele z Was nie wie, jak niektóre kwiaty się nazywają, więc jestem bardzo ciekawa Waszego zdania i co to za kwiaty w tym bukiecie się znalazły. Za chwilę będzie też wszystko jeszcze lepiej widać. Mam nadzieję, że dzisiejsze dekoracje też Wam się bardzo podobają i będziecie korzystać z inspiracji. Dzisiaj dekoracje bardzo wyraziste. Zachęcam Was też do subskrybowania kanału, kto jeszcze nie subskrybuje. Naprawdę dekoracje pojawiają się co chwilę. Przepiękne kompozycje, aranżacje, pomysły do wykorzystania przez Was później w domach. I naprawdę nie są trudne. Staram się robić łatwe dekoracje, tak żeby każdy z Was mógł je powtórzyć. Ten piękny bukiet, który tutaj się znalazł, możecie go nie powtórzyć, bo przecudowną mieszankę kwiatów dostałam na bazarku, ale tak naprawdę to są kwiaty, które rosną też w ogródkach, więc być może skompletujecie swoje własne bukiety ze swoimi kwiatami, które macie w ogródkach i też będzie przepięknie. Mam nadzieję, że podobają Wam się dzisiejsze dynie, dekoracje. Świetny sposób na wykorzystanie kwiatów. Naprawdę one mają wilgoć w tych dyniach i bardzo długo są też piękne. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się dzisiejsze dekoracje podobają. Czy lubicie takie różowe, jesienne kolory. Astry to są jedne z ulubionych kwiatów mojej babci. Zawsze miała ich bardzo dużo w ogródku. I tak mi się dzisiaj przypomniało, gdy zobaczyłam te kwiaty. Zawsze były i w wazonie na stole, i w ogródku. Astry, chryzantemy. Naprawdę jeszcze cynie u nas rosły tak samo. Babcia bardzo kwiaty lubiła i naprawdę było ich kiedyś w ogrodzie bardzo, bardzo dużo.
Ja serdecznie Wam za dzisiaj dziękuję. Dajcie znać koniecznie, co myślicie o tych dekoracjach i wypiszcie jak największą ilość kwiatów, którą tutaj w tym bukiecie widzicie. Jestem ciekawa, kto z Was wygra, kto z Was wypisze jak najwięcej tych kwiatów. I jeszcze chcę Wam tylko na koniec powiedzieć, że do bukietu, jak miałam obcięty wrzos, ja go powtykałam i on do wody nie dotyka, bo wrzos pięknie zasycha, więc można wsadzić gdzieniegdzie, pododawać ten wrzos. Zobaczcie, tutaj ten wrzos jest widoczny i też cudnie wygląda. Ja Wam bardzo serdecznie za dzisiaj dziękuję i zapraszam na kolejne filmiki. Pa, pa!